Jest to jeden z tych utworów, przy których nachodzi mnie taka refleksja, że mówię, kurwa, przydałoby się przetasowanie jakieś na scenie, jeżeli chodzi o zasięgi, bo naprawdę tak... Tutaj generalnie beat jest taki dosyć współczesny i w ogóle mega fajny, ale to nie jest stylówka typu nowa szkoła, więc to jest artysta, którego powinni słuchać ci wszyscy kurwa czterdziestolatkowie, którzy mówią e, kurwa, kiedyś to była muzyka, P Z, o to było, a dzisiaj to nie ma, ci młodzi coś tam. Kurwa, to w takim razie zamiast słuchać kolejnych marnych wypocin waszych ulubionych raperów z lat dwutysięcznych, którzy nie robią nic ciekawego od piętnastu lat, to czemu nie wspieracie w tym stylu, nie nowoszkolnym, nie autotunowym, nie śpiewanym, tylko w takim truskulowym nowych artystów, którzy nie dość, że stylistycznie mocno w takim truskulu czy tam oldschoolu siedzą, to pokazują, że można tą formę zrobić dziesięć razy lepiej i dziesięć razy bardziej ciekawie niż dzisiaj robi to, nie wiem, każdy z nas pewnie może dziesięć takich ksywek przytoczyć. Nie chce mi się wspominać takiego pewnego poznańskiego rapera z ksywą na P, no ale Włodi na przykład, nie? Jakiś czas temu wydał też płytę, P Z jakiś czas temu też wydał płytę i to, to wszystko jest turbo nieciekawe, więc gdzie są osoby, które narzekają, że kiedyś to się robiło rap, kiedyś to się robiło? Kurwa, no gdzie te osoby są? Bo przecież macie tutaj świetnych artystów, których, którzy stylistycznie powinni wam się podobać i po prostu robią świetną muzykę. Także no jest to mega fajny, mega naprawdę fajny, kompletny numer. Ja to sobie w ogóle jeszcze z przyjemnością puszczę raz i ten, i... I zostawiam komentarz.
Idź obok. Więcej no bo może sufit stanie się podłogą.